Cześć, jestem Natalia i witam Cię na kanale Okiem Tradycjonalisty. Jest to kanał, który prowadzimy wspólnie z moim mężem. Omawiamy tutaj różne tematy związane z religią katolicką, szczególnie z tradycją katolicką, ale także ze sprawami społecznymi i polityką. Także jeśli interesuje Cię taka tematyka, to zasubskrybuj nasz kanał i pamiętaj, żeby kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco z naszymi aktywnościami. Zerknij także na nasz fanpage Okiem Tradycjonalisty i jeśli masz ochotę, możesz wpaść także na mojego prywatnego Instagrama natalia.tereska. Filmik, który właśnie oglądasz, jest pierwszym filmikiem z serii dotyczącej choroby duchowej, którą jest skrupulanctwo. Zdecydowałam się nagrać taką serię z kilku powodów. Jednym z nich jest to, że choroba skrupulanctwa bardzo często występuje wśród katolików i zdaję sobie sprawę z tego, że jest to choroba bardzo ciężka, dlatego że sama przez to przechodziłam. Sama szukałam wielokrotnie materiałów w internecie, które mogłyby pomóc mi wyjść z tej choroby, ale niestety wszystko, na co się natknęłam, było mało pomocne. Dlatego uznałam, że zbiorę w jednym miejscu wszystkie informacje, które były dla mnie istotne przy wychodzeniu z choroby skrupułów. Jeśli ktoś tak samo jak ja kiedyś poszukuje tych informacji, do których ja dotarłam z trudem i po długim okresie poszukiwań, to mam nadzieję, że natknie się na ten filmik i na tę serię i będzie mu to pomocne w wychodzeniu z tej choroby. Drugim powodem, dla którego zdecydowałam się nagrać tę serię, jest to, że słyszy się wiele głosów w stronę Kościoła, wiele oskarżeń o to, że księża, prowadząc swoich wiernych w życiu duchowym, wpędza ich niesłusznie w jakieś wyolbrzymione poczucie winy z powodu grzechów, co następnie prowadzi do różnych chorób psychicznych, jak nerwice, stany lękowe, czy nawet do depresji. Widzę to także u niektórych osób, które były związane z Kościołem, ale od niego odeszły i w mediach społecznościowych opisują tę swoją drogę odejścia od Kościoła. Takie osoby opowiadają o tym, jak praktyki pobożne, które musiały podejmować, będąc w Kościele, prowadząc jakieś życie duchowe, były dla nich źródłem wielu problemów emocjonalnych i psychicznych, jak odczuwały ogromny stres, presję, przystępując do sakramentów, jak każdy uczynek pobożny wiązał się z jakimiś nieprzyjemnymi odczuciami, które utrudniały im normalne funkcjonowanie. I takie osoby właśnie prowadząc tę swoją działalność starają się w cudzysłowie pomóc innym w odejściu z Kościoła. Podejrzewam, że takie osoby miały problem właśnie z tą chorobą duchową, którą jest skrupulanctwo i że tak naprawdę te problemy nie wynikały, te ich problemy, które teraz przedstawiają jako jedne z najbardziej znaczących w ich odejściu z Kościoła, nie leżały w duchowości, jaką przekazuje Kościół, ale zupełnie gdzie indziej. W tym odcinku wymienię tylko kilka objawów skrupułów, które są moim zdaniem najbardziej charakterystyczne, a w przyszłych omawiać będę także przyczyny skrupulanctwa i sposoby leczenia tej choroby. Oczywiście te objawy, które wymienię w tym odcinku, nie są jedynymi objawami, które mogą zwiastować skrupulanctwo, chociaż starałam się wybierać te najbardziej charakterystyczne.
I nie muszą też one występować wszystkie naraz, mogą występować pojedynczo albo tylko kilka z tych 15, które wymienię. Także jeśli zauważysz u siebie przynajmniej jeden z tych objawów, które wymienię, to moim zdaniem skrupulanctwo mogłoby już Ciebie dotyczyć i prawdopodobnie powinieneś poszukać pomocy. 1. Prowadzenie życia duchowego jest dla Ciebie czymś bardzo nieprzyjemnym, trudnym, wyczerpującym psychicznie. Wszystkie czynności pobożne, jak modlitwa, czytanie jakichś dzieł duchowych, chodzenie do kościoła, przystępowanie do sakramentów jest dla Ciebie czymś bardzo męczącym, czymś, do czego podchodzisz z dużą niechęcią. Wiele z uczynków pobożnych odkładasz na później, a jedną z takich najbardziej charakterystycznych rzeczy, które odkładasz na później, jest robienie rachunku sumienia i przystępowanie do spowiedzi. 2. Bez przerwy analizujesz stan swojej duszy. Cały czas rozmyślasz o tym, jakie złe uczynki popełniłeś. Stale rozdrapujesz swoje sumienie, zastanawiasz się w szczególności nad tym, czy grzechy, które popełniłeś, były popełnione świadomie czy nieświadomie. Szczególnie zadręczasz się tym przed przystąpieniem do sakramentu Eucharystii, do Komunii Świętej, dlatego że boisz się, że przyjmiesz ją niegodnie. Boisz się, że jeśli dokładnie nie zbadasz swojego sumienia, to możesz popełnić błąd i przez przypadek źle uznasz, że nie jesteś w stanie łaski uświęcającej i przyjmiesz Komunię Świętą w sposób niegodny. Nawet jeśli spowiednik mówił Ci o Twoich wątpliwościach, żebyś się nimi nie przejmował i podchodził do komunii, to Ty rozmyślasz nadal o swoim postępowaniu. Przychodzą coraz to nowe wątpliwości, o których nie rozmawiałeś, o których nie miałeś okazji jeszcze rozmawiać ze spowiednikiem, dlatego że dopiero teraz przyszły, wcześniej ich nie było, więc uważasz, że tym razem są one uzasadnione i skoro o tym nie rozmawiałeś ze swoim spowiednikiem, to masz prawo nie podejść jednak do Komunii Świętej. W efekcie praktycznie przed każdym przystąpieniem do Komunii Świętej pojawiają się jakieś nowe wątpliwości, o których nie dyskutowałeś wcześniej z księdzem, ze swoim spowiednikiem czy z kierownikiem duchowym i przystępujesz do Komunii Świętej albo bardzo rzadko, albo prawie wcale. 3. Jeśli już uda Ci się przystąpić do Komunii Świętej, traktujesz to jako nieprzyjemny obowiązek, jako coś, co było dla Ciebie ogromnym wysiłkiem, co z trudem udało Ci się osiągnąć. Czas pomiędzy kolejnymi przyjęciami Eucharystii jest dla Ciebie czasem próby, czasem, w którym musisz wykazać się, że nie popełnisz żadnego grzechu, żeby być dostatecznie czystym, dostatecznie godnym tego, żeby przyjąć Komunię Świętą. W efekcie żyjesz tak naprawdę tylko od komunii do komunii, a ten czas pomiędzy kolejnymi Eucharystiami traktujesz jako czas walki. 4. Męczy Cię decydowanie o Twoim życiu duchowym. Boisz się, że jakakolwiek decyzja, którą w życiu duchowym podejmiesz, będzie decyzją złą, dlatego najchętniej oddałbyś kierownictwo swojego życia duchowego komuś innemu. Także odpowiedzialność za Twoje życie duchowe oddałbyś komuś innemu, szczególnie przed komunią. Chciałbyś, żeby razem z Tobą przed samym przyjęciem Komunii Świętej był ktoś, kto powie Ci, możesz iść, ja biorę na siebie tę odpowiedzialność za Twoje przyjęcie komunii, jeśli będzie niegodna, to ja będę za to odpowiadał. Boisz się po prostu tej odpowiedzialności i najchętniej Przekazałbyś tę odpowiedzialność za swoje zbawienie komuś innemu. 5. Jeśli wydarzy się w Twoim życiu coś, co uznasz za grzech ciężki, zupełnie tracisz zapał. Uważasz, że nie wypełniłeś wizji, którą sobie założyłeś, więc poniosłeś porażkę. Od momentu, w którym uznałeś, że straciłeś łaskę uświęcającą, stopniowo oddalasz się od życia duchowego. Stopniowo oddalasz się od modlitwy, od wypełniania także obowiązków stanu. Przestajesz już badać swoje sumienie z taką dokładnością, jak to robiłeś do tej pory. 6. Do spowiedzi przygotowujesz się bardzo długo i skrupulatnie, spisując swoje grzechy na kartce bądź też w telefonie. Najchętniej przy konfesjonale czytasz swoje grzechy z kartki, unikasz raczej mówienia z pamięci, chyba że ksiądz w konfesjonale ci to nakaże. Nie lubisz korzystać ze swojej pamięci, bo uważasz, że jest zawodna i bardzo się tego boisz. Bardzo się boisz, że pominiesz jakieś grzechy, wyznając je na spowiedzi. Jeśli już musisz powiedzieć wszystkie grzechy z pamięci, uważasz, że jeśli nie zadasz sobie trudu, żeby dokładnie zapamiętać wszystkie te grzechy, to popełnisz grzech świętokradzkiej spowiedzi. Przy podawaniu swoich grzechów przy konfesjonale podajesz dokładnie liczbę wszystkich grzechów, które popełniałeś. Nie rozróżniasz, które są ciężkie, a które są lekkie, bo jak wiadomo, należy podać liczbę wszystkich grzechów ciężkich, które popełniłeś, ale ty nie rozróżniasz, które są ciężkie, a które są lekkie, dlatego podajesz liczbę przy wszystkich grzechach. Przy przygotowywaniu się do spowiedzi korzystasz z wielu rachunków sumienia, dlatego że uważasz, że jeśli będziesz korzystał z jednego, który nie zawiera jakichś grzechów, które zawierają inne rachunki sumienia, to popełnisz grzech świętokradzkiej spowiedzi, bo miałeś okazję, żeby spisać jeszcze jakieś grzechy, których być może nie miałeś świadomości, ale te rachunki by ci to podsunęły. Może nawet posiadasz karteczki z grzechami z poprzednich spowiedzi i przeglądasz je także przed każdą spowiedzią, żeby upewnić się, czy na pewno w okresie od ostatniej spowiedzi nie było jakiegoś grzechu, który już kiedyś mówiłeś na spowiedziach. Przed każdą spowiedzią obawiasz się, że zadaną pokutę wypełniłeś źle, że jeśli była to modlitwa, to poświęciłeś jej za mało uwagi. Czasami boisz się też, bo nie pamiętasz, czy na pewno odprawiłeś zadaną pokutę, dlatego na wszelki wypadek odmawiasz ją jeszcze drugi raz, albo trzeci, albo nawet więcej razy. Uważasz, że jeśli nie jesteś w stanie przypomnieć sobie, czy na 100% odmówiłeś zadaną pokutę, to nieodprawienie jej po raz kolejny byłoby grzechem. 8. Na spowiedzi starasz się wyjawiać swoje wszystkie grzechy bardzo, bardzo dokładnie, nie zważając na odczucie upokorzenia i poniżenia, którego doznajesz. Instynktownie czujesz, że mówisz trochę za dużo, ale jednak rozum podpowiada Ci, że musisz to zrobić, bo inaczej spowiedź będzie niegodna i coś zataisz. Niemniej samo odczuwanie upokorzenia i tego poniżenia nie przeszkadza Ci. Nawet uważasz, że to dobrze, że to odczuwasz, bo dzięki temu spowiedź jest godna. Uważasz, że musisz się upokorzyć. Jeśli odczujesz to, że jesteś upokorzony, to jest dobrze. 9. Zaskakująco często przy Twojej spowiedzi w konfesjonale pojawiają się sformułowania W rodzaju nie jestem pewien, czy na pewno tak było, nie pamiętam, czy to zrobiłem, czy zgrzeszyłem, ale wolę to powiedzieć na wszelki wypadek. Nie wiem, czy byłem wtedy świadomy, więc nie wiem, czy można to zaliczyć jako grzech, ale lepiej to powiem. 10. Dziwnym trafem w spisie Twoich grzechów najwięcej miejsca zajmują grzechy związane z szóstym przykazaniem. Starasz się wyjawiać je bardzo dokładnie, bardzo konkretnie. Uważasz, że jeśli nie opiszesz dokładnie tego Twojego grzechu związanego z szóstym przykazaniem i tego, co w danym momencie czułeś, myślałeś, to byłoby to w praktyce zatajenie tego grzechu. 11. Po każdej spowiedzi zastanawiasz się, czy była ona na pewno odbyta w sposób godny, czy przypadkiem nie zataiłeś żadnego grzechu, czy na pewno wystarczająco ruszyłeś swoją pamięć, czy wytężyłeś swoją pamięć, żeby wyspowiadać się jak najdokładniej, jak najskrupulatniej. Jeśli uznasz, że w Twojej spowiedzi było coś nie tak, że coś powiedziałeś niewystarczająco dokładnie, lub jeśli uważasz, że zataiłeś jakiś grzech, to decydujesz się powtórzyć tę spowiedź i w efekcie przystępujesz do kilku spowiedzi w ciągu niedługiego czasu. Być może zdarzyło się też coś takiego ze spowiedzią generalną, dlatego też przystępowałeś do spowiedzi generalnej po kilka razy w ciągu kilku dni czy tygodni. 12. Przy konfesjonale wielokrotnie wypytujesz księży o to, czy coś, co uważasz za grzech, aby na pewno nim jest. Jeśli księża uspokajają cię, mówiąc, że to, co uważasz za grzech, faktycznie nim nie było, nie dowierzasz ich słowom, odczuwasz niepokój, tłumaczysz sobie, że może ten ksiądz akurat się pomylił, dlatego sam szukasz w katechizmach, w dokumentach Kościoła tego, że to, o czym myślałeś, że był to grzech, faktycznie nim jest. Być może nawet zmieniasz sobie spowiedników, żeby sprawdzić, zweryfikować zdanie tego jednego księdza, który cię uspokoił i sprawdzić, czy inni księża powiedzą podobnie. Generalnie dążysz do tego, żeby znaleźć księdza, który byłby na tyle radykalny i ostry, żeby potwierdził ci to, że to, o czym myślisz, że było grzechem, faktycznie nim jest. 13. Czujesz się zobowiązany wiedzieć absolutnie wszystko na temat swojej wiary. W efekcie wałkujesz katechizmy, encykliki i inne dokumenty Kościoła, dlatego że uważasz, że jeśli nie przerobisz tego wszystkiego, to będzie to grzech zawinionej ignorancji w sprawach wiary. Dlatego starasz się dokładnie wszystko czytać, dokładnie wszystko weryfikować i dokładnie wszystko zapamiętywać. 14. Jeśli nie wybrałeś jeszcze drogi życiowej, to znaczy nie wiesz, czy chcesz wstąpić czy chcesz wstąpić na drogę małżeństwa, czy na drogę osoby konsekrowanej, czy tam do zakonu, czy zostać księdzem, do seminarium. Uważasz, że dopóki nie podejmiesz tej decyzji, trwasz w stagnacji i nie zasługujesz sobie jeszcze na to życie wieczne.
Dlatego starasz się podjąć tę decyzję o swoim powołaniu jak najszybciej, niezależnie od wszelkich czynników. Będziesz odczuwał niepokój, dopóki nie podejmiesz tej decyzji. 15. Rozważając wybór drogi życiowej, boisz się wybierać małżeństwo. Uważasz, że życie w małżeństwie, życie w świecie jest dla Ciebie zbyt ryzykowne, bo sprowadza bardzo wiele pokus, którym mógłbyś się nie oprzeć. W efekcie uważasz, że wybór małżeństwa byłby praktycznie wyborem wiecznego potępienia, dlatego kierujesz się raczej ku życiu zakonnemu, bo wydaje Ci się ono bezpieczniejsze. Tak jak mówiłam, wymieniłam tylko 15 najbardziej, wydaje mi się, charakterystycznych, najpopularniejszych objawów skrupulanctwa. Nie oznacza to jednak, że są to jedyne objawy tej choroby. Jednak jeśli zauważasz u siebie przynajmniej jeden z tych objawów, to prawdopodobnie oznacza, że przynajmniej jesteś narażony albo być może już tkwisz w tej chorobie duchowej. Jeśli tak, to zasubskrybuj nasz kanał. W niedalekiej przyszłości pojawią się także filmy dotyczące charakterystyki choroby skrupulanctwa i metod jej leczenia. Na dzisiaj to tyle i do zobaczenia w kolejnym filmiku.